Nim hot dog się obróci, nim kasjerka resztę zwróci, nim w kawie mleko spienisz, ekspres losy w kasę zmienisz, nim palec spust naciśnie, nim maszyna sok wyciśnie, nim ketchup z bułki kapnie, w ekspres losy szczęście chapniesz. Ekspres losy, ekspres losy, szybkie tempo, kasy stosy, ekspres losy, ekspres losy, wygrywania nigdy dosyć.
Nowa gra Ekspres Losy. Wygrana szybka jak gra.
Nie zwątpiła w obietnicę Twą. Maryja tak młoda, nie bała się wstać. I z pośpiechem wyruszyć na górski szlak. Jej krewna Elżbieta witała ją tak.
Są grupy z Bristolu, ze Slough, z Łomży, z Krościenka nad Dunajcem i tak zwana grupa ze wschodu, która zbiera ludzi z Białorusi, z Grecji aż i z Ukrainy.
Twa wiara wystarczy, nie lękaj się.
Teraz w tej różnorodności się spotykamy wieczorem na wspólnych <laughs> rozmowach. Jak widać w grupkach, yy, poważne pytania. Owszem, najpierw się dzieliliśmy tym, co jako Polacy, jako naród polski, my jako Polacy możemy wnieść do świata. Co możemy dać światu? Czy jest coś takiego w polskości, co ludzi jakoś ubogaci? Pytanie poważne, czy nie wiem, ale pytanie rzucone na młode serca, no daje ciekawe odpowiedzi.
Cześć, jestem Kacper z diecezji siedleckiej. Jestem teraz przed dworcem w Porto. Przeżywamy pierwszy dzień dni w diecezjach. Wczoraj byliśmy wspaniale goszczeni przez nasze parafie Freamunde i Modeloż, a dzisiaj jesteśmy w Porto, gdzie będziemy zwiedzać to wspaniałe miasto. Czuję się świetnie i widzę, jak, jak to wspaniałe doświadczenie być na Światowych Dniach Młodzieży tutaj w Portugalii.
Wszyscy słyszą nasz radosny głos, podnosimy swe ręce, powietrze już drga.
Cześć, my jesteśmy z grupy Oleśnica. Jesteśmy właśnie dzisiaj w Porto i będziemy zwiedzać to wspaniałe miasto. Już trochę widzieliśmy, ale jeszcze wiele przed nami. Byliśmy właśnie przed chwilą na Eucharystii w pięknym kościele, a już za niedługo właśnie będziemy zwiedzać miasto i coś jeszcze chcemy powiedzieć?
Idziemy na plażę też.
Tak, idziemy nad ocean, więc super dzisiaj dzień. Już nie możemy się doczekać kolejnych dni.
Dzień dobry, witamy w Lizbonie, na Stadionie Polaków. Już za kilka dni na tej scenie będą działy się niesamowite wydarzenia. Musicie tutaj z nami być, koniecznie!
Jak Maryja chcemy przyjąć Twój plan, to my Twoi słudzy wołamy co dnia.
Właśnie trwa konstruowanie sceny. Panowie pracują na wysokościach. I to jest nasz stadion.
Otwierać swe serca na łaski tej dar. Wszyscy słyszą nasz radosny głos, podnosimy swe ręce, powietrze już drga. Jezus żyje, nie zostawi nas, już teraz na miłość jest czas.
Nim hot dog się obróci, nim kasjerka resztę zwróci, nim w kawie mleko spienisz, ekspres losy w kasy zmienisz, nim palec spust naciśnie, nim maszyna sok wyciśnie, nim ketchup z bułki kapnie, w ekspres losy szczęście chapniesz. Ekspres losy, ekspres losy, szybkie tempo, kasy stosy, ekspres losy, ekspres losy, wygrywania nigdy dosyć.
Nowa gra Ekspres Losy. Wygrana szybka jak gra.